Yeah? Well, I know you and I ain't talk too much, you know.
Więc jak?
Yeah.
Rzadko ze sobą rozmawiamy, ale pomyślałem sobie, że znasz się na tym i na owym.
And I figure you've been around a lot, so you... Yeah, shoot, that's why they call me the wizard.
W końcu dlaczegoś wołają na mnie czarodziej.
I got...
Chodzi o to, że...
It's just that I gotta... I gotta... Things, things got you down?
Coś ci ostatnio nie wyszło?
Yeah. Yeah, it happens.
Właśnie.
Happens to the best of
To się zdarza nawet najlepszym.
Yeah, I got me real down, real...
Jestem w strasznym dołku.
Just want to go out and, and, you know, like really, really, really do something.
Muszę coś zrobić. Naprawdę. Muszę. Jako taksówkarz?
Taxi life, you mean? Yeah, well, nah, it's...
Tak. Nie.
I don't know.
Sam nie wiem.
Just want to go out.
Po prostu chciałbym coś zrobić i przychodzą mi do głowy różne głupie pomysły.
I really, you know, I really want to, I got some bad ideas in my head. I just can't. Oh, look, look at it this way, you know, uh,
No dobrze, posłuchaj.
a man, a man takes a job,
Człowiek podejmuje pracę
and that job, I mean, like that, you know, that becomes what he is.
i ta praca staje się jego życiem. Staje się nim samym.
You know, like, uh, you, you, you know, you do a thing and that's what you are.
Ja jestem taksówkarzem od siedemnastu lat.
And like, I've been a, I've been a cabbie for seventeen years, ten years at night.
Od dziesięciu lat jeżdżę tylko nocami.
I still don't own my own cab. You know why?
Nie mam własnej taksówki. Wiesz dlaczego?
Because I don't want to.
Bo nie chcę.
I must be what I, what I want.
Widocznie tak mi pasuje.
You know, to be on the night shift, driving somebody else's cab.
Widocznie chcę jeździć nocami czyjąś taksówką, rozumiesz?
You understand? Uh, I mean, you, you, you become, you get a job, you, you become the job.
Wybierasz sobie pracę i zaczynasz się z nią utożsamiać.
I mean, like one guy lives in Brooklyn, one guy lives in Sutton Place, you get a lawyer, another guy's a doctor, another guy dies, another guy gets well, and, you know, people are born.
To tak, jak ktoś decyduje się mieszkać na Brooklynie, a ktoś inny w Sutton. Ktoś jest prawnikiem, a ktoś drugi lekarzem.
I envy you, your youth.
Ktoś umiera, a ktoś zdrowieje.
Go out and get laid.
Rodzą się nowi ludzie.
Drunk, you know, you can do anything.
Zazdroszczę ci twojej młodości.
Because you got no choice anyway.
Możesz wyjść i się zabawić.
I mean, we're all fucked.
Możesz się upić.
More or less, you know?
Możesz robić, co chcesz.
Uh, I don't know. That's about the dumbest thing I ever heard.
Nie wiem, w życiu nie słyszałem takich głupot.
It's not Bertrand Russell, but what do you want? I'm a cabbie, you know?
Nie jestem filozofem, ale czegoś się spodziewałeś.
What do I know?
Jestem taksówkarzem, a poza tym nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
I mean, I don't even know what the fuck you're talking about. Uh, I don't know. Maybe I don't know either.
Chyba sam nie wiem.
Don't worry so much.
Nie przejmuj się.
Relax, killer. You're gonna be all right.
Wszystko się ułoży, jestem tego pewien.
I know I've seen a lot of people and, uh, I know. Okay.
Na pewno.
Okay, thanks, man.
Dzięki.
I see. I guess,
Wszystko będzie dobrze.
yeah. Yeah, you know, you're all right. You're all right.